Oto najlepiej zarabiające serie filmowe: Avengers, Harry Potter, Gwiezdne Wojny, James Bond oraz Avatar. Tuż za nimi pozostałe, które na pewno kojarzycie. Co je łączy? Wielki budżet na promocję oraz produkcję. Znana na całym świecie marka, międzynarodowy zasięg, kategoria wiekowa od 13 roku życia. Te wszystkie czynniki sprawiają, że blockbustery mogą zarabiać fortunę. W jaki sposób i co tak naprawdę składa się na ich zarobki? I jak to możliwe, że pierwsze filmy z serii Star Wars zarobiły więcej na sprzedaży zabawek niż na kinowych biletach? I możecie się zdziwić, ale najwięcej w historii kina nie zarobił Avatar, a Przeminęło z wiatrem. Zapraszam na seans. Zanim jednak opowiem Wam o zawiłościach związanych z zarobkami z filmów, musimy sobie lekko uporządkować wiedzę oraz pojęcia. Po pierwsze, box office jest to przychód ze sprzedaży biletów kinowych na dany film, czyli kasa, która z biletów trafia do kas fiskalnych. Po drugie, co się składa na cenę biletu? Jeśli kosztuje on 30 zł, w wielkim uproszczeniu 15 trafia do kina, a 15 do dystrybutora. Zobaczcie tylko na przykładzie. Avatar może się poszczycić dochodem z biletów wynoszącym 2,9 miliarda dolarów, czyli do dystrybutora trafia mniej więcej połowa z tego, 1,45 miliarda. Odejmijmy od tego koszty produkcji, czyli 237 milionów dolarów i dystrybucji, czyli około 150 milionów dolarów. Z tego równania wyjdą nam kinowe zarobki filmu. Drogą dedukcji, jeśli film ma zarobić na siebie, suma uzyskanych przychodów ze sprzedaży biletów kinowych na całym świecie musi przekroczyć kwotę budżetu filmu oraz kosztów marketingu filmu. Pewnie zastanawiacie się również, jakie są najbardziej kasowe filmy w historii i która produkcja zarobiła najwięcej. Odpowiedź na to pytanie nie jest wcale taka prosta, jak mogłoby się wydawać. Najlepiej zarabiające serie już Wam przybliżyłem. Na pewno też słyszeliście, że pierwszy Avatar jest najbardziej kasową produkcją w historii. Jak wygląda dalsza część tego rankingu? Na drugim miejscu Avengers Koniec gry, na trzecim druga część Awatara, a później Titanic. Zgadza się, te filmy zarobiły najwięcej dolarów. Jednak dzisiejszy dolar jest wart zdecydowanie mniej niż dolar sprzed 80 lat. I właśnie z tego powodu Przeminęło z wiatrem z 1939 jest produkcją, która przyniosła największe wpływy, uwzględniając inflację. Przeliczając wartość dolara na dzisiejszą, najbardziej znany melodramat w historii zarobił 3 miliardy 700 milionów dolarów amerykańskich. Na ten film sprzedano 230 milionów biletów na całym świecie, natomiast na pierwszego Awatara 100 milionów. I to porównanie najlepiej obrazuje popularność danej produkcji. Jeśli zobaczycie na ranking najlepiej zarabiających filmów w historii, naprawdę mało który miał swoją premierę przed 2000 rokiem. Większość to dzieła współczesne, które łączy jeszcze jedna wspólna cecha – kategoria wiekowa od 13 roku życia. Pierwszym filmem w kategorii wiekowej R, czyli od 18 roku życia, jest Joker w reżyserii Todda Phillipsa, który jest najbardziej kasowym filmem dla dorosłych. Produkcja ta znajduje się na 35. miejscu listy najlepiej zarabiających filmów w historii i zarobiła ponad 1 miliard 70 milionów dolarów. Przy budżecie na produkcję wynoszącym zaledwie 62 miliony dolarów. Do tego oczywiście należy doliczyć koszty promocji, które w tym przypadku na pewno przerosły koszty produkcji. Jednak mimo to wynik nadal jest rewelacyjny.
Niestety nie każdy film może poszczycić się takim osiągnięciem. Wtedy mówimy, że produkcja jest klapą finansową. Na pewno niejednokrotnie spotkaliście się z tym pojęciem. Jednak co ono tak naprawdę oznacza? Weźmy za przykład najnowszego Blade Runnera. Miał budżet w wysokości 170 milionów dolarów i szacunkowe koszty marketingu w wysokości 100 milionów dolarów. Łącznie 270 milionów. Niestety film zarobił na sprzedaży biletów zaledwie 266 milionów dolarów. Odejmując prowizję pobieraną przez kina, czyli mniej więcej połowę, otrzymamy zaledwie 133 milionów dolarów przychodu, który otrzymał dystrybutor. Sprzedaż kinowa nie pokryła nawet kosztów produkcji, nie mówiąc o dystrybucji. Aby film wyszedł na zero, musiałby zarobić na dystrybucji kinowej co najmniej dwukrotnie więcej. A pamiętajmy, że po stronie dystrybutora są jeszcze dodatkowe koszty, zatem pokrycie budżetu jest jeszcze trudniejsze niż wygląda to na papierze. Bardzo często kinowe filmy muszą osiągnąć w box-office trzykrotność swojego budżetu na produkcję, aby zarobić na siebie. Jednak czy na etapie kinowym kończą się przychody? Oczywiście, że nie. W dzisiejszych czasach wiele produkcji decyduje się na dystrybucję, choćby poprzez streaming. Weźmy za przykład Netflixa. Za międzynarodowe udostępnienie blockbustera platforma płaci między 100 a 200 milionów dolarów za film. Kwota ta będzie różnić się w zależności od filmu, od rodzaju praw do emisji, czy też długości umowy. Co nie zmienia faktu, że to naprawdę spory zastrzyk gotówki, szczególnie dla filmów, które nie poradziły sobie w kinach. Pamiętajmy też, że była to jedna z niewielu dróg do zarabiania, choćby w trakcie pandemii. Zanim jednak nadeszły czasy streamingu, filmy zarabiały na dystrybucji na płytach VHS czy też DVD. Jakiego rzędu były to kwoty? Bardzo zróżnicowane, lecz zapewniały dodatkowo od kilku do nawet kilkunastu procent zysku. Jak zareagujecie, gdy powiem wam, że zarabianie na streamingu czy też na sprzedaży biletów kinowych to nadal mały pikuś? Jak się okazuje, największe franczyzy związane z filmami, takie jak Pokemony, Star Wars, Harry Potter czy też Batman, znalazły zupełnie inne sposoby na zarabianie ogromnych ilości gotówki. Zaraz, zaraz, ale Pokemony? Tak, dobrze słyszeliście. Wszystko dlatego, że w przypadku wielkich globalnych marek to nie filmy, ich jakość, lecz produkty, które są z nimi związane, zarabiają prawdziwą fortunę. Gdy w 1977 roku pojawił się pierwszy film z serii Gwiezdne Wojny, przemysł filmowy zmienił się nie do poznania. George Lucas już wtedy podejrzewał, że sprzedaż biletów będzie jedynie ułamkiem całych dochodów filmu. 20th Century Fox zdecydował się na zakup marki Gwiezdne Wojny, jednak wyłącznie do filmów. George Lucas sprzedał prawa o 350 tysięcy dolarów mniej niż pierwotnie zakładał, zachowując prawa do towarów związanych z filmem oraz do wszelkich kontynuacji. I była to dla niego znakomita decyzja finansowa. Taki stan rzeczy istniał do czasu kupienia Lucasfilm przez Disneya. Po 45 latach seria Gwiezdne Wojny zarobiła łącznie 52 miliardy dolarów, jednak na samym box office 10 miliardów. A więc 1/5 tej kwoty. 6 miliardów zarobiła na domowej dystrybucji filmów, w tym na streamingu, 4 na grach komputerowych, prawie 2 miliardy na sprzedaży książek, 280 milionów na emisji telewizyjnej, a ponad połowę zarobków, czyli 29 miliardów, stanowiła sprzedaż gadżetów i zabawek związanych z serią. Star Wars było obecne wszędzie, a po zakupie marki przez Disneya Promocja ruszyła jak nigdy wcześniej. Disney kupił Lucasfilm w 2012 roku. W 2015 franczyza była warta 28 miliardów dolarów,
a obecnie 68 miliardów.
Możemy śmiało założyć, że w najbliższych latach zarobi jeszcze więcej, gdyż w czasach Disney Plus jest eksploatowana jak nigdy wcześniej. Gwiezdne Wojny to najlepiej zarabiająca aktorska seria filmowa, właśnie ze względu na tak rozbudowane uniwersum oraz ze względu na eksploatację na każdym możliwym polu.
I to właśnie kategoria wiekowa od 13 roku życia jeszcze bardziej napędza sprzedaż.
Niestety Joker, który jest skierowany do dorosłych, nie sprzedałby tylu zabawek, co gwiezdnowojenny Mandalorian ze swoim Baby Yodą. Im popularniejszy będzie dany film, tym będzie jeszcze większy rozgłos wokół niego. Tym dłużej będzie w kinach, ponieważ ludzie będą go chętnie oglądać. Znakomity wynik w box-office to również świetna promocja dla samego filmu oraz dla całej marki. Każdy portal będzie pisał o tym, jak blisko dana produkcja jest do pobicia rekordu. Nieważne, czy mówimy o swojej kategorii, jak w przypadku Jokera, czy też o kategorii ogólnej. Filmy zarabiają na wszelkie możliwe sposoby, a jak dobrze widzicie, dane podawane przez internetowe serwisy są często niejednoznaczne i dość przybliżone. Wyłonienie najlepiej zarabiającego filmu w historii również nie jest łatwe. Przeminęło z wiatrem, czy może Avatar? A jeśli mówimy o całej serii, to Pokemony, które są jednak bardziej związane z grami, czy może Star Wars? Niestety nie ma tu jednej poprawnej odpowiedzi. Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was na mojego Instagrama. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!